Chyba tak.
Poczekaj.
No.
O, o, o. Ja tu jestem. O matko. No.
Zamknij to.
Ale czas.
Ale buja.
Juhu. Pozdrawiam.
O rany.
Moją mamę.
To teraz tak wolno, no tak jedziemy.
Mhm.
Nie, że mi się wydaje. O, o Jezu. Tam, zobacz. Kurde, żeby mi tu nic nie spadło, bo naprawdę.
Trzymaj ten na paltowe, ja wezmę plecak.
Tylko żeby tobie nie spadło. O.
Śmieszno.
To lepsze niż Luna Park.
Ja się boję.
Wiesz co, ja chyba też zaraz schowam ten telefon. Albo na razie już jak już siedzimy. Tyle, że nie będzie znowu miejsca na,
Przed końcem musisz.
na zdjęcia.
Super, tu zrób, z tej strony.
Ale zobacz. Zobacz, tam już dół, nie? Jak idzie teraz pionowo to.
O, teraz będzie.
No by miał H jakby spadło. Bym tu wyłaził drugi raz i szukał.
No właśnie. Dobra, skończ nagrywać. I chowaj ten, bo będziemy tam zsiadać na dole.